Ej, widzowie, dzisiaj sobie gramy i dajmy sobie panią. I będziemy nauczycielek. Nauczycielem. Skill class. Y. Wypadł z pierwszej ławki. Krowa? Nie, żadna krowa. Wypadł. Do odpowiedzi. Nie no. Co się dzieje, no? Teraz jestem. Ty? Dobrze. E. Dobra, i będzie tak. Szef mnie zaraz zwolni. No nie. Ja nie chciałam podwójnie. Nie chciałem podwójnie. Nie chciałem podwójnie pieniędzy. Tego nie chciałem. Nie chciałem reklamy. Yy, dobra. Mm-mm. Co to jest? Tak. Dobrze, masz zaliczone. B masz. No nie no. Pierwsza praca. Pierwsza praca A. Reklama, no nie, no nienawidzę.
Naprawdę rzadkość. Nowoczesne rozwiązania pozwalają na odtwarzanie muzyki z U S B oraz używanie urządzenia jako bezprzewodowego głośnika. Jakość dźwięku stereo jest rewelacyjna, a wbudowany akumulator zapewnia aż osiem godzin nieprzerwanej pracy.
No nie no. Co tak głośno, no? Halo!
Do zestawu
Słychać mnie? No jest. E. E. Tak? No. O! D. Report. Close. Dobra. Nie. Nie. Co ja zrobiłem? Jest, dobra, mam.
Dzwonek. Dobra. Coś jest tutaj nie tak. Reklamy są. Każdy uczeń reklama. E, czemu e, reklama, jak klikam collect? Nie wiem, o co tu chodzi. Powinni usunąć tą reklamę i ją zbanować. Dobra, mam. O, dobra. To już y, jest gotowe. Nie? Śledź. Nie. Yy, jest i dzisiaj taka lekcja. Nie. Take. Nie. O, dobra. Temperujemy. Cały temperuj. <laughs> Co to jest? Będą małymi kredkami pisać. <laughs> Debile. O nie. I'm dead, I'm dead. O nie. Nie. Ble. Ble. Nie udało mi się. No. Dobra. Eee, skan. Coś ona ma. Tu coś ona ma. O, o! Tu coś kryje. Kamera. Bots. O, detonation. Co to miało być? Był, była kamera, a na lekcji się nie używa kamer.
Dobra. Reklamówki.
Congratulations! Choose your family.
O. Dobra, co ty tam masz? O! Jest. Okulary. Tablet. Na pachu coś ma. Banana. Spray. Dobra, to będzie dobre. Tylko u- ułożmy te puzzle, co oni nam chcą. Niektóre będą dzisiejsze odcinki z reklamami. O! <laughs> Ale troll! Tak się robi. E, czemu X? Next. Ale to było. O, o! Ma coś. Ma coś. Deskorolka. Determination. Wypadł mi. Dobra, end day. Dobra, na szczęście reklama. E... Aha. F. Dobra, następny. E... No nie. A dostał. No i reklama. N- Następne. Dobrze. Jest. A, jeszcze jeden. Skop skopiował to. Skopiował to.
Woo-hoo!
No nie.
Yeah, new high. I told you long ago on the road.
Uda mi się. Uda mi się, Mbappe. Nara! Nara! O nie, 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 nie. Gol! Tak, gol.
E, dobra, wyłączmy panią. Collect. O, next of it. Ha! To będzie śmieszne. Miss out. Miss out. Game. Dobra, jaka gra dzisiaj? O, no nie, Sharpener. Sharpener. I będzie taka klasa. Pisz. Pisz te... Aha, aha, co to jest? No! Nie. Jeden zostanie najlepszy. Ready for class. Dobra, nauczyłem się tego. Tap to play. No klikam. A! Dobra. Dobra. Co teraz będziemy robić, tak? Będziemy uczyć klasę. Pierwszą C będziemy uczyć. E, halo? Dobra, wypadł mi stąd. E, co robisz? Wypadł mi stąd. E, co robisz? Idź, no idź. Idź mi stąd. Great. E, to będzie taki, no i już to jest na tyle. No. Pa, pa.